Witam serdecznie. Nowe fanty, nowe rzeczy do demontażu. Telewizor stary, kineskopowy, ale widzę, nigdzie nie jest uszkodzony. Kabel ma zasilający. Ciekaw jestem, czy jest sprawny. Także to jest jedna rzecz tutaj. A drugą rzecz mam też telewizor LCD. Co to za firma? Firma Samsung. Może najpierw sprawdzę ten telewizor, czy on świeci. Ciekaw jestem, czy sprawny, czy nie. Chyba że zaraz mi bezpieczniki wyrzuci, bo też jest taka możliwość. Nie wiem, czy to będzie widać. Coś szumi. O, coś szumi. Nie wiem, czy widzicie. Wideo. Może przyciemnię tutaj, zgaszę lampkę. Może zgaszę lampkę. Ok. Zobaczcie. Jaki zabytek. Co tutaj my mamy jeszcze? Drugi, trzeci kanał, czwarty. No telewizor po prostu coś tam wyświetla. Prawdopodobnie jest sprawny. Ile tu może być? 15 cali? 14 może. No dobra, w każdym razie tak to wygląda ta moja jedna rzecz do recyklingu. Właśnie nie wiem, czy to rozbierać. No na pewno, no nikomu się taki telewizor stary nie przyda. Także to jest taka jedna rzecz. Może to na później.
I druga tutaj sprawa. Zobaczcie, LCD, matryca rozbita, ktoś ją potraktował. Widzę może młotkiem, może po jakimś meczu, bo taką historię słyszałem, że komuś się mecz nie podobał i wyrzucił telewizor przez okno. W każdym razie to stało koło śmietnika. Firma to jest Samsung. Ta obudowa już jest do wyrzucenia. Tu nie ma metalowych rzeczy. Także to już jest do plastiku. I teraz co? Co my tu mamy do odzysku? Tu mam stojak od tego. Też tu jest parę śrubek, to wyciągnę. Pierwsza sprawa, zdemontuję te płytki. Drugą rzeczą, którą sprawdzę, to są te diody na podświetleniu. To są diody świecące. Także wyciągnę te diody, sprawdzę, czy one świecą. Jeżeli świecą, to akurat tutaj idealnie pod półkę mi się przyda na podświetlenie tutaj biurka, stołu warsztatowego. Ja to mówię biurko na to. Także dobra, nie przedłużam. Zabieram się do pracy, przyspieszam film, wszystko odkręcam. Te paski pościągam, sprawdzę, na jakie są napięcie i czy w ogóle działają. Płytki wyciągam, tą obudowę metalową, tą po prostu płytę, na której są przykręcone te płytki elektroniczne, do odzysku na złom. Plastiki powyciągam, które tutaj są. Zabieram się do pracy.
I tak, finał mojej pracy jest taki, że płytki są odzyskane, te paski LEDowe też już mam do sprawdzenia. Po to właśnie przyniosłem ten zasilacz, który już widzieliście nieraz. Kupiłem go za złom, tak nawiasem mówiąc. Tutaj jeszcze są elementy, śrubki i z podstawy stalowe podkładki i takie mocowania.
Plecy, wszystkie rzeczy plastikowe pościągane, także blacha idzie na złom. Z tymi płytkami to na razie odkładam do pojemnika. Kiedyś Wam pokażę na drugim kanale, co można tutaj odzyskać, co może nam się przydać. To znaczy mi się przyda na pewno. Jeśli ktoś interesuje się elektroniką, no to tu są dosyć ciekawe rzeczy, jak takie małe SMD stabilizatory napięcia na przykład. Także tutaj mamy jeden, tutaj drugi, trzeci, także to jest do odzyskania. Ten i ten to jest na pewno 3,3 V. Tu jest jakiś tranzystor. Także no te niektóre elementy można odzyskać, ale pokażę Wam to na drugim moim kanale, jak do tego podejść. Te radiatory to są aluminiowe, można je z łatwością oderwać. Tu jest aluminium i także no ta płytka idzie na razie do pojemnika. Z tej drugiej płytki podobnie tutaj jakieś elementy można, stabilizatory czy tranzystory mocy wyciągnąć. Tak jak mówię, na drugim kanale Wam pokażę, jak to odzyskać. Niektóre rzeczy są właśnie ciekawe, tak jak te tranzystory, czy no ten transformator i te dławiki, no to są miedziane, to wiadomo, troszkę miedzi zawsze tutaj jest. I to można to miedź wyciągnąć, chociaż niedużo, ale zawsze coś. No ale to do tego na pewno kiedyś wrócę. Teraz Wam chciałem pokazać z takiej matrycy, co w warsztacie się może przydać. To jest podświetlenie, to są LEDy podświetlające matrycę, tak by światło z tyłu świeciło nam właśnie z tego telewizora, tak pokrótce mówiąc, tak? Ale to już nie istotne, jak to działa, istotne jest, czy któryś pasek jest sprawny. Po to ten zasilacz. Zasilacz ustawię Na 25 V. Tu na pasku mam zaznaczone plus minus. Jest 9 diod. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diod. I także licząc to po 3 V taka dioda, to gdzieś około, nie, mam nadzieję, że to są 3 V, może być 2,7, ale gdzieś około 25 V. Tak myślę. I chcę właśnie sprawdzić w ten sposób te paski. No jeżeli paski są niesprawne, to od razu wiadomo do kosza, bo te diody nie są do odzyskania. A jeżeli są sprawne, no to taki pasek fajnie pod półką można przyczepić. On daje dosyć mocne światło. Więc dobra, sprawdzamy. Mamy plus tutaj, minus. No niestety, ten pasek nam tutaj nic nie pokaże. Do kosza. Sprawdzimy drugi pasek. Plus i minus. Też nic nie świeci. Także też do kosza. Może one były wszystkie dobre, tylko ktoś po prostu uszkodził je mechanicznie, a one są napylane, więc nic tutaj nie zrobimy z tymi paskami. Także to tylko one się nadają do śmieci. A powiem wam, że cena takich pasków do matrycy no parę złotych kosztuje. No tu też nie ma nic. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. O! Tutaj nam świeci ten pasek. Także jeden pasek uratowany z czterech, tak? Bo było wszystkich pasków 5, ale niestety tamten był połamany.
Tak przynajmniej wyglądało na pasek. Bo strasznie... O, dobra. Ja to jakoś tak zaświecę. O, i spróbuję teraz gasić światło. Zobaczycie, jaki to jest... O, zobaczcie, jak to świeci. Także jako pasek podświetlany będzie dobrze tutaj podświetlał warsztat pod półką. O, widzicie? Także to jedno udało mi się uratować. I zobaczcie, nie tylko stal, nie tylko aluminium, nie tylko płytki, ale i to można uratować. Będzie akurat tutaj pod półką. Tyle z dzisiejszego recyklingu. Pozdrawiam. Łapki do góry, piszcie komentarze. Wszystkiego dobrego.